Czasami wydaje nam się, że dzieciństwo przemija i że jest to zamknięty rozdział, ale tak naprawdę zostaje z nami do końca życia. Słuchajcie, dzieciństwo jest jak scenariusz, który zapisuje się w naszej głowie, jest niewidzialny, ale ma wpływ na każdą sytuację z naszego dorosłego życia. Ma wpływ na nasze reakcje, na pragnienie bycia widzianym, na lęki przed odrzuceniem i to ono nam mówi, czy potrafimy kochać siebie, czy potrafimy zaufać i czy ciągle szukamy potwierdzenia swojej wartości w oczach innych ludzi. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o mojej pierwszej relacji karmicznej, o relacji, która była bardzo dla mnie niszcząca, ale dzięki której rozumiem siebie dużo głębiej. W domu nie miałam okazywanej miłości, nie miałam wsparcia i nie miałam rozmów o emocjach i z tego powodu szukałam ciepła gdzie indziej. I gdy miałam piętnaście lat, to poznałam chłopaka, który był o siedem lat ode mnie starszy. Wtedy myślałam, że to prawdziwa miłość, że znalazłam coś wyjątkowego. Na początku było zakochanie i euforia i poczucie, że ktoś w końcu mnie widzi, ktoś daje mi to ciepło, którego nie dostałam w domu i spędzaliśmy razem ze sobą bardzo dużo czasu. Zawsze po szkole szłam do niego i kiedy się spotykaliśmy, to on zawsze wracał spod sklepu i miał zawsze wypite. Wtedy jeszcze nie widziałam w tym problemu, że codziennie pił, a może nie chciałam tego widzieć. On sam pochodził z rodziny, gdzie alkohol był codziennością i co prawda, gdy zaczęliśmy się spotykać, to jego tata już nie pił, ale to dzieciństwo zostawiło mnóstwo traum w jego głowie. Dziś wiem, że jego zachowania wynikały z bólu, który nie miał przepracowany, zresztą tak samo jak ja, ale przez to również on sięgnął po, po alkohol od najmłodszych lat, gdy już był nastolatkiem. Z czasem ta relacja stała się dla mnie bardzo destrukcyjna. Weszłam w coś, czego nie rozumiałam. On coraz więcej pił.
Czasami znikał na kilka dni. Ja stałam się tak naprawdę współuzależniona, bo myślałam, że mogę go uratować, że mu pomogę, że dla mnie przestanie pić, że się zmieni i że wystarczy tylko miłość, ale zrozumiałam, że to tak nie działa. Czułam się bardzo bezradna i zagubiona, bo nie wiedziałam, jak z tego wyjść, a jednocześnie nie chciałam go zostawić. Zaczęłam chodzić na wagary, zaczęłam zawalać szkołę oraz z koleżankami miałam coraz mniejszy kontakt. Tak naprawdę żyłam tylko dla niego. Później w naszym związku yy, pojawiły się również narkotyki, z którymi ja przez pewien okres miałam duży problem, yy, o którym nikt nie wiedział i tak naprawdę nikt się nie zorientował. Jestem dumna z siebie, że poradziłam sobie z tym sama, tak jak ze wszystkim w swoim życiu. Najgorsze jest to, że gdy człowiek zaczyna pić jako dziecko, jako nastolatek, gdy mózg nie jest jeszcze w pełni tak naprawdę rozwinięty, to alkohol tak naprawdę sieje spustoszenie w mózgu. A pijąc w jednym ciągu przez kilka lat, to jestem pewna, że alkohol spowodował w jego głowie bardzo duże szkody, które yy, doprowadziły do zmiany osobowości. Gdy on był pijany, to nie zachowywał się jak normalna pijana osoba, tylko jakby mu się osobowość zmieniła, jakby nagle mu się coś przełączyło w głowie. Yy, Jego wzrok tak naprawdę się zmieniał, tego nie zapomnę do dzisiaj. Patrzył na mnie z wielką nienawiścią, yy, robił się bardzo agresywny i wtedy w tym czasie już nic do niego nie docierało. Pamiętam taką sytuację, która zostanie ze mną do końca życia. Była bardzo trudna i zagrażająca mojemu życiu, ponieważ byłam, można powiedzieć, że zakładnikiem. Gdy mój chłopak był pijany, to zamknął dom na klucz. W salonie siedziała jego mama, my siedzieliśmy u niego w pokoju i nagle mu coś odszczeliło i znowu zmienił swoją osobowość i w pewnym momencie wyciągnął nóż, który trzymał mi pod gardłem.
Groził, że mnie zabije. Potem pobiegł do salonu do mamy i też jej tam groził. I kilka razy tak biegał między pokojami. Wtedy bardzo się bałam, pamiętam. Pamiętam, że się trzęsłam ze strachu. Nie wiedziałam, co będzie dalej. Mm. Nawet teraz, jak o tym mówię, to serce mi wali, jak oszalałe. Na szczęście jego mama mm, jakoś zadzwoniła po policję i policja przyjechała. Niestety mój chłopak nie chciał otworzyć drzwi. Przyjechała straż pożarna, negocjator przyjechał. Prowadzili z nim przez drzwi rozmowy. Na szczęście potem otworzył drzwi, weszła policja do środka, skuli go w kajdanki. I tak naprawdę po tym całym zdarzeniu, tak naprawdę nikt mnie o nic nie zapytał. Po tym całym zdarzeniu po prostu wróciłam do domu. Yy, nikt się nigdy o tym nie dowiedział, a ja udawałam, że się nic nie stało. I nie chciałam, żeby ktoś się o tym dowiedział, bo tak naprawdę to mi było wstyd za, za jego zachowanie i za sytuacje, które mi stwarzał. To była jedyna taka poważna sytuacja, ale było i dużo więcej sytuacji, gdy był pijany i robił sceny zazdrości, szarpał mną, pchał. Pamiętam taką sytuację na ulicy, kiedy wracałam od fryzjera i spotkałam go na ulicy i oczywiście nie wierzył, że byłam u fryzjera. Yy, zaczął mnie pchać na ulicy, szarpać i pamiętam, że wtedy w strachu miałam w kieszeni telefon i nie patrząc w ogóle na klawiaturę, na pamięć weszłam w książkę telefoniczną i zadzwoniłam do brata, żeby szybko po mnie przybiegł i pamiętam, że wtedy przybiegł i przegonił go i wróciłam z nim do domu.
Ale koniec końców i tak ciągle wracałam do niego. Gdy miałam prawie osiemnaście lat, to wyjechałam do Niemiec do pracy i pracowałam tam bardzo ciężko, bo od piątej rana do pierwszej w nocy, o drugiej w nocy szłam spać, a o czwartej znowu wstawałam. Oczywiście w ciągu dnia miałam jakieś tam przerwy, ale tak naprawdę pracowałam bardzo dużo godzin. Yy, praca była na tyle ciężka, bo w fabryce wiśni i ogórków i pracując tyle godzin miałam całe kostki spechnięte i nawet na taśmie widziałam krasnoludka ze zmęczenia, ale to był jedyny czas, w którym się czułam jak na wakacjach, z dala od tych problemów, z dala od niego, z dala od tego myślenia, z dala od tego ciężaru, który dźwigałam. I chociaż byłam tam sama, z dala od rodziny, zmęczona, spędziłam swoją osiemnastkę sama, to naprawdę czułam się jak na wakacjach. Po powrocie z Niemiec tak naprawdę wróciłam do starych problemów. Yy, nic się nie zmieniło, mój chłopak dalej pił, dalej znikał. Tak naprawdę mm, wpadłam w jeszcze większe problemy, bo zaszłam w ciążę. Yy, on nie brał tak naprawdę żadnej odpowiedzialności za to wszystko. Yy, byłam dwa razy w szpitalu w ciągu ciąży. Odwiedził mnie też kilka razy. Gdy mój syn się urodził, to przyszedł do szpitala go zobaczyć na chwilę, potem znowu zniknął na tydzień chyba. Po miesiącu okazało się, że mój syn ma wodogłowie. Zaraz na następny dzień nas zabrali do szpitala i okazało się, że mój syn ma zaawansowany, zaawansowany stopień wodogłowia, bo płyn, który znajdował się w główce, już mocno naciskał na mózg. Było bardzo duże ciśnienie w główce i aż mu oczka schodziły na dół. Pamiętam, gdy weszliśmy do szpitala, zabrali nas do pomieszczenia, w którym mm, na żywca przytrzymali go i nakłuwali mu ciemiączko, żeby upuścić ciśnienie z główki. Pamiętam, że krew wtedy sikała wszędzie.
To był najgorszy widok w moim życiu. Bardzo się bałam o jego życie. Sorry. Wtedy sobie pamiętam, zadawałam pytanie, dlaczego mnie tak Bóg pokarał. Co ja takiego w życiu zrobiłam? Czym ja sobie na to wszystko zasłużyłam? Spędziliśmy w szpitalu około dwóch miesięcy. Pamiętam, że spałam na podłodze przy nim. A mój chłopak się pojawił tylko może kilka razy. Ten płyn, który uciskał poszczególne płaty mózgowe na płaty, które odpowiadały za chodzenie, za wzrok i za, nie wiem, możliwość nauki, rozwijanie się. Mówi, lekarze mówili, że nie wiadomo, czy mój syn będzie chodził, widział. Mm. Wtedy to dla mnie było bardzo ciężkie do zrozumienia. Czułam się bardzo samotna. Na szczęście yy, przypuszczenia lekarzy się nie sprawdziły. Mój syn chodzi, widzi, rozwija się normalnie, jest pod opieką lekarzy. Co prawda co dwa lata ma tylko kontrolę, yy, bo więcej nie potrzebuje, jest wszystko ok. Także Bóg nad nami czuwał i w całym tym yy, nieszczęściu to jednak mieliśmy bardzo duże szczęście. Yy, po tej, po tym zdarzeniu, po tej chorobie mój chłopak tak naprawdę się nie zmienił, dalej pił, yy, dalej brał narkotyki, raz przychodził, raz nie przychodził i ja już miałam tak naprawdę tego dość yy, i tak czułam się, jakbym była sama.
I gdy synek mój miał dwa lata, to się rozstaliśmy. Pamiętam nasze ostatnie spotkanie, gdy powiedziałam, że to koniec, gdy już wie, że już więcej go nie chcę widzieć, to jeszcze na do widzenia napluł mi w twarz. Mm. Po tym zdarzeniu później go widziałam tylko jeszcze raz. <clears throat> Sorry. Gdy mój syn miał sześć lat, to potrzebowałam dla niego paszport, ponieważ później wyjechaliśmy do Anglii i potrzebna była zgoda ojca. I jechaliśmy w tym samym autobusie, ale on nawet nie pragnął kontaktu z synem. Mój syn też go już nie znał i po prostu to był dla niego pan, który jechał z nami coś załatwić. I to było tyle kontaktu. Mm. Y- Jednak przez cały ten czas, można powiedzieć przez piętnaście lat, nie dawało mi to spokoju, że y, on jest ojcem mojego dziecka i bardzo często miewałam koszmary, że mm, po prostu zjawia się i chce mi go odebrać. I chyba w zeszłym roku, po piętnastu latach, pozbawiłam go praw rodzicielskich, bo nie chciałam, żeby mój syn potem odziedziczył jeszcze jakieś długi po nim. I te, na tym moja historia się z nim kończy. Słuchajcie, to wszystko zostawiło we mnie ogromny ślad i choć miałam dopiero kilkanaście lat, przeszłam przez bardzo duże piekło, które powinna dźwigać dorosła kobieta, silna kobieta, a nie zagubiona, spragniona miłości mała dziewczynka. Dziś z perspektywy czasu wiem jedno, że nie da wyleczyć się swoich ran, szukając lekarstwa w osobie, która sama ma rany i sama krwawi. Nie można poszukać, odnaleźć poczucia bezpieczeństwa w kimś, kto sam tego nigdy nie doświadczył. Weszłam w tą relację z pewną pustką i z głodem emocjonalnym z brakiem miłości i czułości, której nigdy nie dostałam w dzieciństwie. I właśnie dlatego się tak w nią zaangażowałam, bo podświadomie wierzyłam, że jeśli może uda mi się go naprawić, to może w końcu poczuję się wystarczająco dobra, może w końcu ktoś wybierze mnie i zostanie przy mnie. Ale tak się nie stało. Zamiast uzdrowienia przyszła jeszcze większa rana i dopiero wiele lat później zrozumiałam, że to wtedy ja, to nie ja byłam zła, słaba albo niewystarczająca. Ja po prostu byłam dziewczynką, która chciała być bardzo kochana. I dziś jako dorosła kobieta zaczynam uczyć się dawać sobie to, czego wtedy tak desperacko szukałam w innych.